Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj wyjątkowo w godzinach porannych, dlatego że wyjeżdżam na trzydniowy weekend, także zaczynamy, słuchajcie, przegląd. Pamiętajcie, że wszystko to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny. <clears throat> Nie są to porady, nie są też to żadne rekomendacje inwestycyjne, tylko wyłącznie jest to moje prywatne zdanie. Tutaj korekta prosta na Bitcoinie. Uważam, że na H4 jest bardzo dobrze widoczna, ona się staje, już tak naprawdę się wypełnia, więc ten setup jest do wzięcia pod uwagę nawet na weekend. Dajcie też znać na telefonie, znaczy na <laughs> czacie, czy widać, czy słychać. Tu mamy FTS-a, mamy jedno mierzenie, mamy drugie mierzenie. Jest oczywiście ta korekta prosta, o której mówiłem i pokazałem to też w tytule dzisiejszego spotkania, czyli punkt A na górze, B, C i na mierzeniu FS100 wypada równość. Temat jest o tyle ciekawy na Bitcoinie, że mamy bardzo ładny punkt odniesienia. Zwróćcie uwagę, że od tego dołka, to jest 17 dzień września, to wszystko, cała ta akcja popytowa, ten impuls od tego miejsca się bardzo ładnie rozpoczął. Tu mamy precyzję, mamy 61, który wiemy, że na Bitcoinie bardzo dobrze pracuje, precyzyjnie, poziom bardzo często jest reagowany, rozgrywany. No i to są okolice 58 tysięcy, to jest wspomniana korekta prosta z równością fal, czyli charakterystyczny FS100. Dodajmy oczywiście do tego jeszcze oznaczenie eliotowskie, żeby to wszystko łączyć. Pamiętajcie zawsze w tej kolejności Fibonacci, fale, wolumen. Także tutaj bardzo ładne wsparcie w okolicach 58 tysięcy. Jeżeli chodzi o sytuację na walutach, to szybki rzut oka na dolara. Zobaczmy, co się dzieje na dolarze. Dolar bardzo ładnie tutaj wypełnia te setupy, o których była mowa. Tutaj na milionowym portfelu pytaliście, tak, wszystkie pozycje tam pracują, są na plusie.
Może nie wszystkie, jedna chyba jest na minusie, pozostałe na plusie. Część zleceń oczekujących weszła, to pokażę też między innymi na kolejnym spotkaniu. Niedzielna odprawa o 20, macie link na czacie. Także to jest kolejne spotkanie obowiązkowe, wieczorna odprawa traderów, na której się widzimy, także pamiętajcie, żeby się zapisać, dajcie znać, czy link doszedł na czacie. Możecie oczywiście wysyłać znajomym, też dać na nasz kanał telegramowy, tak żeby coraz więcej osób brało udział. Tutaj jeżeli chodzi o dolara, uważam, że zewnętrzne mierzenia i układ harmoniczny to jest to, co rynek wypełnia. Zobaczcie. Mamy 61, mamy 161 przed nami, tak? Do czego służy zatem 61? Ano do tego, żeby wyznaczyć pierwszą część układu. Mamy XAB, punkt B na 61, druga część układu B, C i D na 161. Tutaj widzimy, że jest wyżej. Bardzo ciekawy poziom, układ kraba, to są te okolice 3,97 nawet, tak? Niecałe 4 zł, no ale widzimy, że cała ta fala jest wyciągnięta, bo akurat w tej formacji zewnętrznej ona tak się wydłuża i cenowo, i czasowo, więc jest to, widzimy, że odległe, natomiast poziom jak najbardziej jest techniczny, no bo stoi bardzo ważne zewnętrzne mierzenie. Dobra, szybki rzut oka na indeksy, zobaczmy, co się dzieje <clears throat> tutaj na niemieckim indeksie. Trzyma FIBO, bo to jest oczywiście bardzo ważna informacja, 61. Zresztą mówiliśmy o tym na milionowym portfelu, że ten setup na indeksie niemieckim może być na dwa razy rozgrywany, tak? I tutaj już pierwszą część widzimy, czyli XAB, nie widzimy drugiej części B, C i punkt D troszeczkę wyżej, 19 400, 19 420, to są te punkty, tam jest też troszkę niżej mierzenie zewnętrzne fali BC, więc też warto wziąć pod uwagę, że ten pierwszy przystanek może być, proszę zobaczyć, troszeczkę niżej, tak? Tutaj mowa o 161 i to są te rejony, czyli 19 395, 19 400, no i tyle. Jeżeli chodzi o indeks niemiecki, widzimy, że duża szansa na to, że rynek podbije bez wolumenu, więc bardzo często ta fala CD, czyli kończąca cały układ harmoniczny, ona jest właśnie bez wolumenu, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o, zobaczmy jeszcze DJ-a, zobaczmy Nasdaqa, może na DJ-u tam nie, ale na Nasdaqu coś jest. Tak, malejący wolumen to jest to, co widzimy na pewno. Już sprawdzam, tak, i jest jeszcze mierzenie od ostatniego dołka, ok, no i mamy możliwy setup oparty, to jest ciekawe, bo to jest w ogóle korekta claytonowska, możliwe mierzenie mamy też na 161 korekty claytonowskiej, czyli małe, duże fi, proszę zobaczyć, bardzo solidne wsparcie występuje, 19 970, 960, prawda, to są te bardzo mocne wsparcia FIBO, małe FIM, duże FI, no i oczywiście klasyczny FTS. Czy będą waluty? Tak, za chwilkę będą, po kolei, najpierw jeszcze złoto.
Sprawdzimy, co się dzieje. No, złoto wypełnia FIBO, tutaj nie ma, uderza za chwilę, tak? Bo znaczy za chwilę gdzieś tam utrzyma wyobraźnię, już to widzę. 61, no nie ma tutaj zdziwienia, no bo poziom tak naprawdę złoto chodzi od poziomu do poziomu, 61 przed nami, więc ten poziom jest w tym momencie technicznie najważniejszy. 2652. Widzimy, że jest bardzo mocny popyt, więc tutaj ta reakcja może być chwilowa, natomiast sam poziom stoi, więc ta blokada faktycznie troszeczkę wyżej się na złocie znajduje. Jeżeli chodzi o silver, <clears throat> sytuacja mniej techniczna, bo 61 widzimy, że jest oddalony, jeszcze nie była 50 nawet zaatakowana, natomiast 61 tutaj też stoi, prawda, więc tutaj na silver może być to też układem trójfalowym. Zaraz sprawdzimy, jakby to mogło wyglądać korekcyjnie, chociaż ta fala B musiałaby być większa, prawda, żeby w takim zygzaku rynek zaatakował, rynek srebra zaatakował poziom FIBO. To są te rejony 31, 87. No dobrze, S&P. Jeszcze, a, Edek funt jeszcze, tak? No to zobaczmy, co tam się dzieje na walutach. Tu mamy euro-dolara, ok. Tak, na euro-dolarze, tak jak mówiłem, że spadającego noża nie łapie i nie łapie, dlatego że cały czas, zobaczcie, rynek porusza się wewnątrz korekt 1 do 1. Jeżeli nie wybije, to jest bardzo ważne, jeżeli nie wybije wyżej, nie zaatakuje tych poziomów troszeczkę wyżej. Tutaj mamy ciekawy setup swoją drogą, bo jest IZZB i 61 FIBO ostatniej fali, 1,0958. Jeżeli ten poziom nie zostałby zaatakowany, uważam, że rynek cały czas ma miejsca na spadki. Podobnie na funcie, tak jak mówiłem o tym na niedzielnej odprawie traderów. Także tyle na dzisiaj, moi drodzy. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka. Słyszymy się w niedzielę o godzinie 20 na odprawie traderów. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się.